Witam serdecznie. Dzisiaj, proszę Państwa, będę golił swoją głowę za pomocą maszynki systemowej z dwoma ostrzami. Maszynka nazywa się Gillette Skinguard. Jest to moja ulubiona maszynka do golenia głowy. Zmoczę głowę ciepłą wodą. Czynność tę wykonuję z reguły raz w tygodniu. Ostatnio naszła mnie ochota i golę głowę co 2 dni, co 3. Mam już uszykowany pędzel z mydełkiem tabak. Jest to jedyna maszynka systemowa, którą w tej chwili używam jedynie do golenia głowy. Twarz golę tradycyjnie maszynkami na żyletki. Po prostu skóra na głowie jest cieńsza, bardziej podatna na podrażnienia, dlatego golę sprawdzoną maszynką. W tym przypadku jest to maszynka Skinguard firmy Gillette, która znakomicie się u mnie sprawdza. Swego czasu, jeszcze gdy nie goliłem się tradycyjnie, goliłem również twarz tą maszynką. Gdyż jeszcze zostało mi w zapasie całkiem sporo ostrzy i również dobrze mnie dogalała. Goląc głowę, od razu zawsze jadę pod włos. Nie golę się najpierw z włosem, później pod włos, tylko od razu czynność tę wykonuję, <laughs> jak widać, pod włos. Ponieważ w maszynce tej ostrza biegnące równolegle umiejscowione są w znacznej odległości jedno od drugiego, nie dochodzi do zapychania się, nie ma problemu z wypłukiwaniem.
Na pewno część z Państwa używa maszynek elektrycznych, żeby ogolić głowę. Ja jednak polecam golenie chociażby taką fajną maszyneczką, zwykłą dwuostrzówką. Maszynka spokojnie daje radę. Nie jest to co prawda maszynka na żyletki, ale liczy się funkcjonalność, wygoda i również to, że dobrze goli. Mydło oczywiście tradycyjne, pędzelek. Przy okazji takiej fryzury znika problem z łupieżem, z siwymi włosami. Jeżeli ktoś już takowe posiada z panów, taka fryzura zdecydowanie odmładza nasz wygląd i korzystnie wpływa na nasze samopoczucie. Maszynka Gillette Skinguard.
Zimna woda. Dzisiaj taki króciutki film z golenia głowy. Twarz już uprzednio ogoliłem maszynką na żyletki. Również w znakomitej kondycji, bez podrażnień. Ogólnie polecam tradycyjne golenie maszynkami na żyletki, szczególnie twarzy. Proszę bardzo. Fryzura a la Kojak. Gładko, gładź idealna, jak to mawiają klasycy. Nida gips. Po goleniu użyję splasha Bruta. W świetnym zapachu. Zakonserwujemy główkę. Również godna polecenia ta woda po goleniu Brut. Świetnie nawilża nam twarz czy głowę po goleniu. Jest super, jestem fajnie gładko ogolony. Dziękuję za obejrzenie filmu. Pozdrawiam, do zobaczenia.